Podcast ZHP Chorągwi Białostockiej, Kierunek Harcerstwo.
Cześć i czuwaj, z tej strony harcmistrz Ewelina Zajkowska, a ze mną rozmawia dzisiaj nasz komendant ZHP Chorągwi Białostockiej, harcmistrz Krzysztof Jakubowski.
Dzień dobry, czuwaj.
Panie komendancie, mówi się, że harcerze są zawsze gotowi do działania, zwłaszcza w sytuacjach kryzysowych. Dlaczego właśnie te momenty najbardziej nas mobilizują?
No cóż, na to wygląda, że w kryzysie działa adrenalina. Chcemy pomóc, wiemy, że nasze działanie jest potrzebne tu i teraz. I harcerze mają w sobie tę właśnie naturalną gotowość do służby. A takie sytuacje kryzysowe często dają jasny cel i sens naszego działania. Łatwo jest wtedy poczuć, że nasza praca przynosi natychmiastowe efekty.
A jak to się ma do naszej codziennej, systematycznej pracy? Dlaczego to właśnie ta nasza szara codzienność bywa trudniejsza?
No cóż, proza życia to zupełnie inny rodzaj wyzwania. W sytuacjach kryzysowych widzimy efekty od razu. Dostarczona pomoc, uratowane życie, to ile zebraliśmy paczek, spotkanie z seniorami, z kombatantami. To wszystko jest namacalne od razu. Takie działanie pod wpływem. Natomiast powtarzalność działań, kiedy mija czas, kiedy nawet te paczki musimy zbierać dłużej, kiedy musimy wykonywać nasze codzienne, rutynowe, harcerskie działania, tak jak zaplanować pracę drużyny, zaplanować pracę zastępu, to już od najmłodszych lat, zrobić coś razem ze szczepem, ale w takiej właśnie monotonii, bez adrenaliny, ubrać to wszystko w cele, które będą przyświecały na tych zbiórkach i będziemy mogli zrobić coś takiego, co nie przyniesie natychmiastowej nagrody, to jest o wiele, wiele trudniejsze. I taka życiowa zwyczajność harcerskiego wolontariatu, taka praca u podstaw, właśnie przygotowanie tych programów, dbanie o rozwój młodych, zrobienie raportu, taki codzienny trud, który jest niewidoczny zupełnie dla innych, bo widzą tylko efekty naszego działania, to jest naprawdę wyzwanie, które uczy odpowiedzialności, cierpliwości, tego, co w nas harcerzach jest i do czego ta codzienna, budowanie tej codziennej naszej wiary w sens naszych działań zaczyna zmieniać świat na lepsze dopiero później. I bez tej cichej, trudnej pracy w tle nie byłoby możliwe podjęcie później spektakularnych działań.
A harcerze są przygotowani na tę codzienną rzeczywistość?
Jak mówi nasze prawo harcerskie, harcerz zawsze jest gotowy, więc my zawsze się staramy być tymi, którzy są gotowi na to, aby działać. Programy harcerskie uczą odpowiedzialności, konsekwencji i pracy w długim horyzoncie czasowym, bo tak też i składamy nasze instruktorskie zobowiązanie, że będziemy wychowywać długo, aż znajdziemy swojego następcę. Nie opuścimy naszej pracy. To powinno nam przyświecać i to jest praca z ludźmi w długim horyzoncie czasowym. I wtedy to tutaj młodzi potrzebują najwięcej wsparcia, motywacji, inspiracji. To takie wyzwanie dla liderów, takich jak drużynowi instruktorzy, by nie tylko wymagać, ale także dawać przykłady, że codzienność też może być piękna, jeśli tylko spojrzymy na nią w szerszym kontekście, w dłuższej perspektywie czasowej.
Powiedziałeś nam właśnie, że to tutaj wymagają większego wsparcia. To czy naszym zdaniem nasza organizacja powinna coś zmienić, jakoś inaczej wspierać tych wolontariuszy w tej naszej zwykłej codzienności, żeby im pomóc?
Oczywiście wyzwania dnia codziennego wymuszają wręcz na nas zmiany i powinności dbania o naszych wolontariuszy, doceniania ich i tworzenia dla nich przestrzeni do rozwoju, ale też i przestrzeni takiej do odpoczynku, żeby mogli po tych działaniach odpocząć. I to myślę, że to jest kluczowe. Kluczowe jest to również do tego, aby zbudować wspólnotę i wzajemnie się wspierać. Kiedy drużynowy widzi, że jego wysiłek jest częścią jakiejś większej całości, łatwiej jest mu znosić trud zwykłych dni. Ta szara codzienność jest wtedy prostsza do zniesienia, kiedy tak naprawdę poczujemy, że to, co robimy, naprawdę ma jakiekolwiek znaczenie, znaczenie, które wybija się w przyszłości.
Dziękuję, to bardzo piękne, w jaki sposób możemy wspierać. A czy jakieś konkretne przykłady, w jaki sposób Chorągiew wspiera naszych wolontariuszy, żeby łatwiej im pomóc w tym wolontariacie?
Jeżeli chodzi o wsparcie w chorągwi, to jest ono wielopoziomowe. Z jednej strony tworzymy konkursy takie jak plebiscyt instruktorski do tego, aby ci wszyscy, którzy działają na forum chorągwi, wystawiają się na ocenę innych, mogli czerpać z tego satysfakcję. Przede wszystkim tak, aby przede wszystkim zostać w ogóle zgłoszonym do takiego plebiscytu, trzeba już się w jakiś sposób wybić wśród grona ponad 500 osób, które na co dzień pracują dla tej chorągwi. Po drugie, trzeba przejść przez sito kryteriów, które narzuca kapituła. No a później jeszcze wygrać to wszystko w głosowaniu, więc to myślę, że daje tą adrenalinę, poczucie, że ta codzienna praca, która była robiona, jest doceniona. Innymi miejscami, innymi sposobami na docenienie naszych wolontariuszy są różnego rodzaju odznaczenia. Odznaczenia programowe, gdzie ten program realizujemy tak, aby chorągiew również mogła z tego korzystać w czasie późniejszym. Nie musi to być nagroda natychmiastowa. Kończą się jakąś odznaką programową, która mówi o tym, że ktoś przeszedł ileś codziennych kroków przez na przykład rok czasu, czy też w dłuższej. A w dłuższej perspektywie są to medale i odznaczenia i jednym z takich odznaczeń jest medal za zasługi dla Chorągwi Białostockiej w trzech barwach, także można naszych instruktorów w bardzo długim czasie tego, co robią, docenić, uhonorować taką odznaką. Plus do tego oczywiście wszystkie inne nasze odznaczenia, jeżeli chodzi o odznaczenia w ZHP, takie jak Krzyż za zasługi dla ZHP.
Dobrze, to mamy już zmotywowanych naszych wolontariuszy, którzy są gotowi i chcą działać. To w jaki sposób podjąć się tej służby? Ale służby takiej na zewnątrz, bo tutaj też szeroko rozumiana jest dyskusja w naszym związku odnośnie służby wewnątrz organizacji i na zewnątrz organizacji. Każdy troszkę inaczej ją interpretuje, ale gdzieś tam dążymy też do tego, żeby każdy harcerz, instruktor niósł służbę poza Związkiem Harcerstwa Polskiego, pomagając innym. To w jaki sposób? Jaka to ma być służba? Jak się jej podjąć i w ogóle co zrobić, żeby to była mądra służba?
Właśnie przez to, że każdy z nas rozumie tą służbę inaczej, każdy szuka innego pola tej służby. Ci, którzy są zwróceni do wnętrza organizacji i nie potrzebują splendoru i wychodzenia na zewnątrz, pokazywania spektakularnych działań, mają takie pole do służby wewnątrz organizacji. I to są naprawdę bardzo wartościowi ludzie, bo to oni budują siłę tej organizacji. Ale mamy też oczywiście bardzo wiele osób, które chcą się pokazać na zewnątrz, które chcą pokazać te działania, z których później społeczeństwo nas zna i nas rozpoznaje jako harcerzy. Jest to naprawdę coś, co jest unikatowe, dlatego że my harcerze zazwyczaj stajemy jako pierwsi w wielu miejscach do tego, aby pomagać innym. Tu wszelkiego rodzaju przykłady klęsk żywiołowych pokazują, że harcerze są pierwsi. Wszelkiego rodzaju zawieruchy czy katastrofy, czy też nawet w codziennym życiu raczej harcerz nie przejdzie obojętnie obok kogoś, kto potrzebuje pomocy, szczególnie tej pomocy natychmiastowej, czy też kiedy jest po kursie i jest przeszkolony z pierwszej pomocy i może uratować komuś życie. I to jest nasze działanie na zewnątrz. Myślę, że tu każdy powinien w jakiś sposób znaleźć dla siebie kawałek swojego pola, a dodając jedno do drugich, te działania zewnętrzne i wewnętrzne dają nam taką równowagę w organizacji, że tyle samo działań podejmowanych do wnętrza organizacji, które są niewidoczne, jak i tych, które pokazujemy na zewnątrz, budują i nasz wizerunek, ale jednocześnie też i naszą siłę do tego, aby taki wizerunek podtrzymywać wśród społeczeństwa. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na pytanie, które zadałaś.
Praktycznie tak. Jeszcze tam zostało takie na koniec moje pytanko odnośnie, co zrobić, żeby to było mądre. Żeby ta służba faktycznie, myśląc o pomocy innym, miała sens, bo często rzucamy się do pomocy, a nie zawsze ona jest, nie chcę powiedzieć, że jest bez sensu, tak? Bo każda pomoc jest ważna, ale nie do końca jest przemyślana, czy może te działania nie są odpowiednio skierowane, żeby były jak najskuteczniejsze.
Tak, to jest bardzo ważny temat takiej mądrej pomocy. To jest wszystko to, co obserwujemy od już wielu lat, że my, harcerze, ale myślę, że nie tylko harcerze, to taka nasza narodowa jest zdolność, najlepiej reagujemy takimi pospolitymi ruszeniami. Ten pierwszy moment, kiedy rzucamy się z pomocą, robimy ją dobrze, bo nie mówię, że robimy ją źle, wręcz pomagamy idealnie, wstrzelając się w to, co jest najważniejsze w danym momencie. Oddajemy całe serce, oddajemy całych siebie, przez co się spalamy. A taki już wypalony człowiek wiadomo, że nie jest efektywny. Dlatego ta mądra pomoc powinna być zaplanowana. Ja nie mówię tak, żebyśmy byli aż tak jak NASA, poubierani w procedury, co w danym momencie i mieli księgi na każde nasze zdarzenie życiowe, czy na każde zdarzenie losowe, ale choć troszeczkę, żebyśmy zastanowili się nad tym, w jaki sposób zadziałać, żeby ta pomoc nie trwała 2 czy 3 dni, ale żebyśmy mogli tą pomoc nieść cały czas.
Myślę, że to najlepszym przykładem, który teraz przytoczę, to będzie ostatnia powódź, kiedy w ciągu chwili wszystkie magazyny się zapełniły. Każdy chciał przynieść butelkę wody, każdy chciał przynieść koc, coś ciepłego oraz coś do zjedzenia, tak żeby to się za chwilę znalazło u powodzian. I niestety my czujemy się spełnieni, natomiast ta pomoc utkwiła w bardzo długich kolejkach do tego, aby w ogóle tam dotrzeć. Dlatego musimy się zastanowić, co zrobić, jak zrobić, jak to rozłożyć w czasie, żeby dzisiaj, kiedy tak naprawdę mijały już prawie 3 miesiące od tego momentu, kiedy powódź nawiedziła nasz południowy kawałek kraju, była efektywna i wciąż była tak samo mocna i tak samo potrzebna, jak właśnie te kilka dni po. I to jest całe zagadnienie i całe zastanowienie się, jak to zrobić, jak usiąść nad tym wspólnie, przemyśleć, co potrzebujemy w danym momencie, co potrzebujemy chwilę później. I myślę, że takie fizyczne spełnienie tego, że pomogłem, bo przyniosłem butelkę wody, a poczucie tego, że wpłaciłem 100 zł i za to można było kupić 100 butelek wody, ale nie czuję się wtedy bezpośredniego zaangażowania w tą pomoc, jest tutaj największym naszym wrogiem, bo te 100 zł rozłożone w czasie pomogłoby dużo więcej niż ta przyniesiona oczywiście z odruchu serca i absolutnie tego nie potępiam, czy też nie wskazuję, że to było źle zrobione, jedna butelka czy tam zgrzewka wody. Więc nie procedury do końca we wszystko i ze wszystkim, ale naprawdę choć troszeczkę zastanowienia się nad tym, co mamy zrobić teraz, a co będzie potrzebne za chwilę i co będzie potrzebne za kilka miesięcy. I tu myślę, że musimy powrócić do naszej starej, dobrej mądrości, którą już nasi dziadkowie mieli i tworzyli tego typu programy dziś, jutro, pojutrze. Myślę, że to będzie najlepszy przykład, aby można tą naszą przeszłość sprzed 100 czy 80 lat połączyć z dniem teraźniejszym.
Czy jest jakieś wydarzenie lub sytuacja związana z twoją osobistą służbą? Może jakąś taką wyjątkowo wspominasz z niedawnych, a może z młodzieńczych lat, która gdzieś tam głęboko zapadła w pamięci albo spowodowała jakieś nowe przemyślenia, czy coś zmieniło takiego w postrzeganiu świata?
Myślę, że przez prawie 50 lat bycia w harcerstwie to takich momentów było bardzo wiele, gdzie człowiek podejmował się służby i zrywał się wielokrotnie do tego pospolitego ruszenia. Chciał pomagać, pomagać na odległość. Robiliśmy zbiórki, zbieraliśmy makulaturę, pieniądze, wysyłaliśmy nawet paczki żywnościowe do miejsc dotkniętych jakimiś katastrofami. Przypominam sobie rok 85, kiedy zastanawiali się wszyscy, jak pomóc głodującej Etiopii. Muzycy śpiewali wtedy wspólną pieśń, a my zbieraliśmy tak naprawdę palety mąki, której u nas też w sklepach brakowało. I to wywarło na nas takie duże, duże wrażenie jako na młodych ludziach. Ale w tym samym czasie myślę, że również w tej codzienności, tej szarej, o której tutaj przed chwilą mówiliśmy, wykonywałem zupełnie inny kawałek swoich działań, które w odzwierciedleniu dopiero mamy dzisiaj. Tak naprawdę dopiero dzisiaj ja odczuwam to, co zrobiłem w tym roku właśnie 85, 4. To wtedy do mojego zastępu, pierwszego zastępu, przyszedł dzisiejszy skarbnik chorągwi, z którym tworzymy, można powiedzieć, duet zarządzający tą chorągwią od strony prawnej. I to jest właśnie pokazanie tego, że ta mąka wtedy, która pojechała do Etiopii od nas, pomogła tam komuś w przeżyciu i ten ktoś pewnie skorzystał z tego przez chwilę, a praca włożona w rozwój młodych ludzi na tamtym etapie owocuje dopiero dzisiaj. I myślę, że to jest chyba taki najfajniejszy przykład i pokazanie tego, w jaki sposób to działa, jak to wygląda. Te zrywy, których jest pełno tak naprawdę, bo czy powódź roku 97, kiedy zrobiliśmy tutaj obóz dla osób potrzebujących, które zostały pozbawione swoich domów i nie miały gdzie mieszkać i te dzieciaki przyjechały do nas tutaj wypoczywać. To zapadło w pamięci. Również w pamięci zapadło to, że nasi harcerze pojechali wtedy budować wały, podnosić te wały do góry tak, żeby można było Wrocław obronić przed powodzią. To są również działania dni ostatnich, kiedy żeśmy pomagali choćby strażakom gasić biebrzańskie torfowiska, które tam płonęły, kiedy nasi harcerze w ciągu chwili zapełnili remizy żywnością, a później z tej żywności robili kanapki, obiady, żeby ci strażacy, plus do tego wszyscy wolontariusze, którzy brali w tym udział, byli najedzeni. I to są ostatnie działania, tak? Kiedy przyjmowaliśmy uchodźców tutaj, kiedy sterowaliśmy wolontariatem w taki sposób, żeby ci, którzy tutaj przyjechali z miejsc, które zostały ogarnięte wojną, gdzie weszli Rosjanie, którzy już nie mieli swoich domów na Ukrainie, poczuli się jak u nas, jak w domu. I myślę, że to bardzo fajnie wyszło. To było naprawdę coś, co zapada w pamięć i będziemy o tym pamiętać przez wiele, wiele lat. Ale takim polem służby jest również to, co my robimy dla naszych starszych instruktorów, tych, którzy te harcerstwo przedeptali przed nami i tak naprawdę są u schyłku tej harcerskiej drogi. Bo przypomnę, że zrobienie takiego złazu seniorów, żeby 400 seniorów było zadowolonych, uśmiechniętych i przeszczęśliwych, że byli tutaj u nas, gościli na Podlasiu, gościli w Białymstoku, mogli się poczuć jedną dużą rodziną, to również jest taka służba, która zostanie w nas wszystkich naprawdę na wiele lat. A szczególnie w nich. I to jest największa przyjemność, kiedy my coś dajemy i widzimy, że to sprawia radość, a sami czerpiemy z tej radości, którą mogliśmy dać komuś.
To tak jeszcze na koniec. Jakie przesłanie powiedziałbyś naszym harcerzom, słuchającym nas instruktorom? Warto, nie warto? Co daje wolontariat ZHP?
Co daje wolontariat ZHP? Ja myślę, że daje przygodę na całe życie. To już takie nasze wyświechtane hasło jest, ale rzeczywiście przeżywamy te nasze harcerstwo w ramach przygody. Bo zazwyczaj nie wiąże się ono z tym, że jesteśmy związani z tym harcerstwem etatami, tylko właśnie poświęcamy swój wolny czas. A ten wolny czas to chyba jest najbardziej cenna rzecz, którą mamy i dając ten nasz wolny czas po prostu zmieniamy pomaleńku cały świat. Widzimy, jak te dzieciaki, które przychodzą do nas, które na początku są zagubione, nagle stają się bardzo, mówiąc nowocześnie, ogarnięte i stają się mocno społeczne. I już wiemy, że z tej mąki będzie bardzo dobry chleb, tylko trzeba go troszeczkę upiec i zrobić z niego to, co chcemy i tak jak chcemy, żeby wyglądało nasze życie w przyszłości.
Jaką dałbym radę? Niech każdy spróbuje sam, jak to jest w wolontariacie, jakie to przynosi korzyści innym i jakie to daje korzyści nam osobiście. I myślę, że to jest największa satysfakcja, kiedy każda poświęcona minuta wolontariatu dla innych daje w przyszłości wiele godzin satysfakcji dla nas samych.
Dziękuję. To ja pozwolę na koniec życzyć wszystkim, żeby nie bali się. Nie bali się nieść pomoc, pełnić służbę, żeby byli obecni tam, gdzie ta ich pomoc jest najbardziej potrzebna. Żeby zaangażowali się. Tutaj zacytuję nową kampanię naszą społeczną Związku Harcerstwa Polskiego, która osobiście bardzo mi się podoba. Czuwaj, działaj, pomagaj. Bardzo myślę, tutaj ładnie podsumowuje naszą dzisiejszą rozmowę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, czuwaj.